Witamy bardzo serdecznie w lokalnej grupie działania Partnerstwo Dorzecze Słupi. Już za chwileczkę, za kilka minut odbędzie się Komisja Zielonego Serca Pomorza. Ruszyła kolejna już dziewiąta edycja konkursu o certyfikat marki lokalnej Zielone Serce Pomorza dwa tysiące dwadzieścia, która ma identyfikować najlepsze produkty, usługi i wydarzenia naszego regionu. Celem konkursu o certyfikat marki lokalnej Zielonego Serca Pomorza są identyfikacja wysokiej jakości lokalnych produktów na obszarze Partnerstwa Dorzecze Słupi, promocja nagrodzonych produktów oraz zachęcanie mieszkańców do wykorzystywania lokalnych zasobów i walorów specyficznych dla naszego regionu do wzbogacania lokalnej oferty gospodarczej. Chociaż jest to bardzo trudny czas dla nas wszystkich, to i tak do konkursu wpłynęło dwadzieścia siedem zgłoszeń. Przyjmowaliśmy zgłoszenia produktów, które są wytwarzane w sposób niemasowy, z lokalnych surowców lub przy użyciu lokalnych metod wytwarzania. Zgłoszone produkty powinny być dostępne w sprzedaży na obszarze lokalnej grupy działania Partnerstwo Dorzecze Słupi. Zaprosiliśmy też lokalnych usługodawców oraz inicjatorów regionalnych wydarzeń do zgłoszenia swoich usług i inicjatyw, jeżeli formą lub treścią nawiązują do lokalnych tradycji i zwyczajów oraz dzieją się na obszarze L G D P D S. Oczekiwaliśmy produktów i usług przyjaznych środowisku, wysokiej jakości, unikalnych i takich, które mogą stać się wizytówką regionu. Wpłynęły do nas zgłoszenia w trzech kategoriach. W kategorii kulinaria regionalne, artykuły spożywcze siedemnaście produktów, w kategorii wyroby rękodzielnicze i rzemieślnicze sześć produktów, w kategorii usługi i wydarzenia lokalne cztery wydarzenia i usługi. Dzień szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego roku to dzień spotkania się komisji i degustacji produktów żywnościowych oraz przyjrzenia się wyrobom rękodzielniczym i rzemieślniczym. Pierwsza tura już się odbyła, teraz, e, za chwilę odbędzie się druga tura komisji. Bardzo duże zaangażowanie komisji, ale niestety sytuacja, e, jaka jest w tej chwili epidemiologiczna, musiała, e, no, zmusiła nas do tego, żebyśmy się podzielili.